Tyle razy dookoła II wojny światowej pisałem, że temat jest owszem dobrze mi znany. Każdy coś wie o II wojnie światowej, każdy kraj ma swoje ulubione tematy, ale mało kto wie jakby o całej strukturze. I dlatego napisałem tę książkę. Bardzo ważny dla mnie oczywiście był ten rynek amerykański, bo oni mają dużo wpływ siłą na przykład w filmach, w ogóle w książkach, w opiniach. Ta książka próbuje trochę zmienić poglądy amerykańskie, może powiedzieć alianckie. To była moja rola, żeby w pewnym sensie krytykować swoich. Te moje opisy najbardziej uderzą w założenie zachodnie. Każdy Amerykanin, prawie każdy, mówi, jak myśmy wyzwolili Europę. Pokazują Normandię jako największe, najbardziej znaczące zwycięstwo w całej wojnie i po prostu tak nie było. Strona aliancka wyszła z wojny przekonana, że to była dobra wojna, że trzeba było walczyć, że oni walczyli honorowo i jakby wszystkie zbrodnie było po stronie wroga. Mało się mówi o zbrodniach stalinowskich w czasie wojny, w kontekście wojny. Obozy koncentracyjne. Największe obozy nie byli niemieckie, tylko stalinowskie. Czyli kiedy przeciętny Amerykanin, a nawet historyk amerykański mówi jakby to the good war, wojna szlachetna. No, trzeba mieć pewne zastrzeżenie. Po naszej stronie przeciw hitlerowcom walczył system zbrodniczy, sowiecki. Po wojnie dwie historiografie opanowały ten rynek informacji.
Historiografia anglosaska i historiografia sowiecka. Walczę i z jednym, i z drugim. W Rosji mało się zmieniło. Dalej mówią, patrzą, piszą tak jak przed upadkiem komunizmu. Natomiast na Zachodzie dalej mają ten obraz, że myśmy wygrali wojnę, myśmy przywieźli wolność do Europy. Ten mur berliński czy kurtyna żelazna dalej siedzi w głowach ludzi. Historiografia sowiecka, historiografia zachodnia. Ten podział dalej jest. Bardzo trudno zmienić mentalność. Można zmienić politykę, granice, <laughs> reżimy w ciągu jednego dnia, ale zmienić mentalność to trwa pokolenia.